Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowuję mięso na jutrzejszy obiad, a konkretnie są to żeberka. Żeberka będą pieczone w niesamowicie aromatycznej marynacie. Po prostu żebereczka palce lizać. Tak więc zacznijmy temat. Zacznę od rozgrzania smalcu. Tutaj te żeberka podpiekam na smalcu. No są fantastyczne. Teraz poczekam, aż się rozgrzeje. A ja mogę przygotować sobie żeberka, które osuszę. Ja już mam pokrojone i koniecznie osuszę. I teraz osuszone mięso układam na dobrze rozgrzany tłuszcz. Jak skwierczy. I tak, właśnie ja najpierw obsmażam te żeberka i dopiero lądują w marynacie. I w pierwszej kolejności obsmażamy od strony mięsa, czyli kością do góry. I mogę odwrócić na drugą stronę. Uwielbiam taki zapach pieczonego mięsa, smażonego mięsa. I podsmażone żeberka mogę wyciągnąć na talerz. I może się zastanawiacie, dlaczego w pierwszej kolejności podsmażam, nie marynuję. A podsmażam dlatego, że lubię, jak to mięso złapie delikatnie takiego właśnie podsmażanego smaku, aromatu. A te żeberka i tak się zamarynują, tak więc kto co woli. Ja wolę sobie najpierw podsmażyć. Żeberka podsmażone i teraz mogę działać z marynatą. Wyciskam sok z pomarańczy. Wymasujmy. Oczywiście możecie tutaj użyć gotowca kupionego w sklepie, ale wydaje mi się, że z takim sokiem wyciśniętym bezpośrednio z pomarańczy te żeberka są smaczniejsze. Do przeciśniętego soku ścieram czosnek. Musimy oczywiście nadać odpowiedniego aromatu.
Dosypuję sól. Pamiętajmy, że żeberka nie były solone, nie były w ogóle doprawiane. Tak więc tutaj odpowiednio doprawmy. Do tego pieprz, papryka wędzona, gałka muszkatołowa i majeranek. No i tutaj ostatnim dodatkiem jest miód. No i pozostaje to dobrze wymieszać. Powiedziałem, że miód jest ostatnim składnikiem, no ale jeszcze tutaj jeden. Dolewam około 3 łyżek oleju. Tutaj nie dodawajmy tego smalcu, na którym smażyliśmy, no ponieważ marynowania się w lodówce tego mięsa, no ten smalec zastygnie, tak więc on nic nie daje. Tutaj koniecznie olej. No i jeśli marynatę mam wymieszaną, mogę dokładać żeberka. Obtoczmy dobrze. Będzie uczta niesamowita. I tak wykąpane mięsko przykrywam folią, wstawiam do lodówki na 24 godziny i w tym czasie 3 razy poprzekładam, żeby każdy kawałek mięsa był zamarynowany. I jestem już po dłuższym czasie. U mnie minęły 24 godziny, u Was ułamek sekundy. Po prostu magia. I teraz mięso przekładam do naczynia żaroodpornego. Fantastycznie się zamarynowało. Jedną cebulę czerwoną kroję w grubą kostkę. Idealnie. I teraz posypuję mięso. Mięso zalewam marynatą i koniecznie przykryjmy folią. No chyba że mamy naczynie żaroodporne, przykryć I mięso wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni. No i te żeberka będę piekł przez około półtorej godziny to na pewno zajmie. I w tym czasie oczywiście ściągnijmy folię, odwróćmy. Niech cały czas pieką się w tej marynacie. I 15 minut przed końcem pieczenia ściągnijmy folię, niech one fajnie się zapieką. Żeberka mam upieczone. Słuchajcie, co tutaj jest za aromat. No i teraz oczywiście muszę spróbować. Przyznaję, jeszcze nie próbowałem. I tutaj pierwsze z brzegu. Po prostu rozpadają się. Smakują niesamowicie. Po prostu istna bajunia. Coś fantastycznego. Do tego oczywiście ziemniaczki, suróweczka. Obiad idealny. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. A ja tradycyjnie idę zajadać. Bajka. Można by tak jeść bez końca.